Podjęłam decyzję o odwołaniu pana ministra Dawida Jackiewicza w związku z tym, że wypełnił swoją rolę z funkcji ministra skarbu.
Dziękuję pani premier Beacie Szydło, dziękuję panu prezesowi Jarosławowi Kaczyńskiemu i wszystkim państwu, moim współpracownikom, którzy pomagali mi przez tych dziesięć miesięcy w należytym wypełnianiu mojego zobowiązania.
Jak się słuchało pani premier, to miało się wrażenie, że pan minister Jackiewicz poleciał w nagrodę, a pana zdaniem dlaczego musiał opuścić stanowisko?
Nie, no, wypełnił swoją rolę z kolegów Adama Hofmana, z jego z kolei powsadzał na, na stanowiskach i tyle. W tej chwili w, w, podobno ministrowie odpowiednich ministerstw będą mianowali kolejnych, kolejnych członków spółek Skarbu Państwa, czy rad nadzorczych i tak dalej.
Kolejnych Misiewiczów.
Tak, kolejnych Misiewiczów. No, ale to jest sprawa, sprawa systemowa. No, jeżeli na przykład wy mielibyście władzę, to ten ustrój, ta konstytucja gwarantuje, żebyście swoich Petrusiewiczów
To ja panu powiem, co my chcemy z takimi rzeczami zrobić.
obsadzali.
Może pan wytłumaczę to.
Platforma miała swoich Grabarczyków i tak dalej, i tak dalej. To jest problem systemowy, to jest słynna zasada T K M.
A gdyby rządził Kukiz, to mieli, miałby swoich Kukiziewiczów?
Ja... A Kukiz? Nie, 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 panie redaktorze, dlatego że mamy przygotowany projekt ustawy antysitwowej. Czekaliśmy tylko i wyłącznie na, na odpowiedni moment. Ten moment już nadszedł. Wspólnie ze związkami, Solidarnością Śląską, do, Śląsko-Dąbrowską zrobiliśmy ustawę, która uniemożliwi, czy w każdym razie zminimalizuje kolesiostwo i partyjniactwo.
Ale co to znaczy? Na czym miałaby polegać ta antysitwowa ustawa?
Komisja kompetencyjna, komisja kompetencyjna, która będzie się składała, mówię w ogólnym zarysie, która będzie się składała z różnych podmiotów, przedstawicieli partii politycznych, przedstawicieli prezydenta, przedstawicieli dwóch, trzech organizacji pozarządowych, które zajmują się tematyką dotyczącą danej, czy, danej spółki.
Czyli co, do Rady Nadzorczej czy do zarządu wchodzą ludzie w wyniku konkursu, tak?
Nie, nie, nie. Komisja, komisja to nie jest konkurs. Komisja kompetencyjna powinna, która reprezentuje różne środowiska, tak polityczne, jak i światopoglądowe, ale przede wszystkim właśnie kompetencyjne, dostaje życiorysy głębokie C V, łącznie z, z powiązaniami personalnymi kandydata i ocenia.
To może służby specjalne powinny przygotować takie rezime albo dossier.
Proszę pana, najprostszym wyjściem byłaby zmiana, nie, najprostszym wyjściem byłaby zmiana konstytucji, zmiana ordynacji wyborczej, wprowadzenie instrumentów kontrolnych, jak obniżenie progu frekwencyjnego przy referendum ogólnokrajowym, zmiana ustroju. To jest najprostsze, że oni nigdy się...
Panie przewodniczący, ale czy to nie są pobożne życzenia? Ile ma pan posłów w Sejmie?
Proszę pana, to nie są pobożne życzenia, tylko to jest troska o ojczyznę i o przyszłe pokolenia, a nie pobożne życzenia. To, że jestem w tej polityce, wynika właśnie z, to, to jest ten cel. Zmiana ustroju politycznego, który uniemożliwi nepotyzm i który uniemożliwi politykę partiokratyczną, klanową, gdzie dana partia w momencie objęcia władzy zawłaszcza absolutnie wszystko.
Dla pana PiS niczym się nie różni od Platformy?
W kwestii nepotyzmu absolutnie.
Mam panu nazwiska przeczytać? Te nazwiska, które pan y, y, pański prze, y, przewod, y, przewodniczący proponuje. To ja już w marcu mówiliśmy o tych nazwiskach, wręcz zapytałem z mównicy przecież pani premier i prosiłem o y, odpowiedź na piśmie, na jakich zasadach zatrudniana jest na przykład pielęgniarka w Radzie Nadzorczej Spółki Energetycznej. Do tej pory odpowiedzi żadnych nie dostałem oczywiście. Te deklaracje pana prezesa Kaczyńskiego, mam nadzieję, że, y, że powiedziałem, mam nadzieję, co no. Mam nadzieję, że, że, są, że są prawdziwe, bowiem w tej chwili wszedł do, do, wchodzi minister Kamiński do sześćdziesięciu sześciu chyba spółek Skarbu Państwa. Problem tylko...
To dobrze?
Proszę?
To dobrze, że wchodzi C B A?
Oczywiście, że dobrze, tylko problem jest te, tego rodzaju, tylko, tylko, tylko jak ciekawy jestem, jaki będzie tego efekt. Czy będzie, efekt będzie taki, że pozamiata się pewne sprawy pod dywan, czy efekt będzie taki, że poniosą pewni urzędnicy konsekwencje. Ha, tutaj się pojawia następny problem. Nie ma w Polsce ustawy, nie ma legislacji takiej, która, gdzie, dzięki którym polityk odpowiadałby karnie. I to jest czy karno-skarbowo. Również mamy przygotowany taki projekt ustawy, gdzie polityk będzie odpowiadał karnie za swoje zaniechania bądź y, zachowania nepotyczne i, i, i tym podobne.
To zapytajmy przedstawiciela rządu.
Zmiana systemu, a inaczej będą się tak wymieniać przez kolejne dwadzieścia pięć lat, aż wykończą państwo.
Panie ministrze, proszę powiedzieć, za co pana zdaniem musiał odejść pan minister Jackiewicz? Czy tak jak mówi Paweł Kukiz, za swoje kontakty z Adamem Hofmanem?
Nie, po pierwsze, od, odnośnie tego, co powiedział Paweł Kukiz, po pierwsze jest dzisiaj, dzisiaj w Polsce kodeks karny. Każdy funkcjonariusz publiczny, który przekracza swoje uprawnienia, nie dopełnia kompetencji, ponosi odpowiedzialność karną. Również polityk, minister, poseł taką odpowiedzialność może ponieść.
Niech pan mi przykłady pokaże tych, którzy ponieśli odpowiedzialność.
Kwestia praktyki działania sądów i prokuratur, a nie przepisów prawa.
Na przykład załamanie konstytucji.
Przepis prawa napisany tak czy inaczej wszystkiego nie załatwi, ważne jak to prawo jest stosowane.
Nie, proszę pana.
Natomiast jeżeli chodzi o ministra Dawida Jackiewicza, to warto, żebyście...
To czekam, jaki zrobicie użytek teraz, kiedy dowiecie się o tym, że wasi ludzie na zasadzie nepotyzmu byli. byli. Ja przypomnę panu te, te pańskie w tej chwili oświadczenie i zapytam przy następnej okazji, kiedy już minister Kamiński przeprowadzi kontrolę, jakie konsekwencje wyciągniecie wokół, wobec tych, którzy zachowywali się nepotycznie.
Na pewno będziemy konsekwencje wyciągali, na pewno będziemy, pokazujemy, że nie boimy się tego.
To trzymam pana za słowo. Trójka w górę.
Minister Kamiński ma prześledzić to wszystko, co dzieje się za czasów rządu Prawa i Sprawiedliwości i Platformy Obywatelskiej, żeby to było rzetelnie i sprawiedliwie.
Mówić potraficie jak poprzednicy.
My nie przyzna, przyznajemy, że czasem możemy popełnić błąd i potrafimy się do tego przyznać, co jest różnicą od tego, co działo się przez ostatnie osiem lat, ale trzeba powiedzieć o ministrze Jackiewiczu jedną zasadniczą kwestię.
Przypomnę panu. Przypomnę panu.
Ministerstwo Skarbu Państwa miało być zlikwidowane i dlatego minister Jackiewicz zakończył swoją funkcję. Otóż kiedy powstawał rząd premier Beaty Szydło.
Ale pan na, naprawdę tak uważa?
Jeszcze jedną muszę ad vocem.
Bardzo jasno było powiedziane i były prace przez ostatnie miesiące przyjmowane, chociażby spółki były dzielone poprzez poszczególne ministerstwa, te, które będą profil działalności spółki odpowiada kompetencjom ministerstwa. Był przygotowany projekt ustawy. On został, miał być przygotowany na piętnastego września. Na piętnastego września został przygotowany i po prostu to ministerstwo ulega likwidacji.
A propos tej Czekaj, bo musi skończyć przekaz dnia.
Tak jak to było powiedziane na początku naszych rządów, warto spojrzeć do tamtych materiałów i ocenić, czy tak się nie...
Ale panie ministrze, ja przepraszam, ten program się nazywa Kawa na ławę. Czy
A nie przekaz na ławę.
I
Mówmy, mówmy prawdę. No, przepraszam, nieprzypadkowo
No prawda jest taka...
To jest, ale
przypomnieliśmy te wypowiedzi pana prezesa Kaczyńskiego, pana Brudzińskiego. Można jeszcze do tego dorzucić pana Błaszczaka. Można do, dorzucić do tego kulisy ostatniego Komitetu Politycznego PiSu, gdzie otwarcie się mówiło o tym, że wokół PiSu, wokół spółek Skarbu Państwa są zarzucane brudne sieci. To są słowa prezesa Kaczyńskiego.
A pan minister ma jeszcze trzy linijki do wypowiedzenia, także...
są przez ostatnich dwadzieścia pięć lat za, za, zarzucane takie brudne sieci. Różne dziwne osoby trafiają do, do takich sytuacji i my chcemy to rugować. Nie godzimy się na to, ale nie można wiązać, stawiać prostego junkli. Minister Jackiewicz miał odejść, bo on zarzucił jakie, jakieś dziwne sieci. Nie zarzucił, dlatego że przez dziesięć miesięcy miał
No nie on nadal.
Zarzucił klatkę.
To nie on.
wykonać swoje zadanie, wykonał. I proszę spojrzeć na programy również Kawa na ławę sprzed dziesięciu miesięcy, gdzie mówiliśmy o tym, że Ministerstwo Skarbu Państwa ulega likwidacji i nastąpił ten czas, kiedy trzeba było to zrobić. Więc jest
I dlatego likwidatorem nie jest minister Jackiewicz.
Przewodniczący Neumann.
Znaczy, to, to jest to regułkę pan minister wypowiedział.
Po prostu. Ale całkiem ładnie.
I dlatego, dlatego likwidujemy ministerstwo i likwidatorem nie jest minister Jackiewicz, który tak świetnie wykonał swoje zadanie. Znaczy, samo, samo uzasadnienie pani premier Szydło.
godzin na łeb, na szyję całą akcję
Sekunda.
Dobrze, zostawmy tę sprawę.
K G H M-u. Może tym się warto zająć.
Akcję mam konkretne.
Ostatnia, ostatnia rzecz.
Panie przewodniczący, ale jak pan może, jakim prawem pan w tej chwili zarzuca z
Ostatnia rzecz, sekundę. Sekundę.
Ostatnia rzecz.
kolei? Ja mam prawo zarzucać PiSowi w, w różne rzeczy, ale pan, jakim prawem mam panu tą listę wstydu Platformy Obywatelskiej przeczytać?
Ostatnia. Panie, panie, panie Pawle.
czterysta, czterysta dwadzieścia osiem działaczy rodzinnie.
Sekunda, ale pozwoli pan. Ale pozwoli pan. Tych działaczy dawno nie ma w tych spółkach. Po pierwsze. I siedem miliardów, siedem, siedem miliardów spadła wartość, ponieważ za czasów Platformy i P S L u szukano menadżerów do zarządzania spółkami, którzy potra-, którzy potra-, którzy, którzy, sekunda, którzy potrafili zarządzać spółkami i te spółki budowały swoją war-, budowały swoją wartość.
Nie ma, bo się władza zmieniła, no to nie ma. Aleksander Grad, wybitny specjalista od zarządzania energią jądrową. No. Przestań bzdury mówi człowieku, bo...
Dzisiaj dobór jest zupełnie inny. I niech pan nie opowiada takich rzeczy, że wymyśli pan ustawę ze związkami zawodowymi i wprowadzi pan polityków, wprowadzi pan, nie wiem, przedstawicieli prezydenta partii do, do grona, które będzie decydowało, które będzie decydowało o tym, kto
Adamczyk, Adamek, Adamski,
Przepraszam, panie
będzie pre-, prezesem spółki.
Ambroziak, Andrukowicz,
przewodniczący, to jedno...
Bo to jest absurdalne.
Apiecionek, Augustyniak, czterysta dwadzieścia osiem mogę panu wymienić.
Panowie, jedno konkretne pytanie. Czy naprawdę uważa pan, że w sprawie spółek i obsadzania swoimi ludźmi spółek Skarbu Państwa Platforma Obywatelska jest dziewicą orleańską?
Dlaczego swoich zacznę?
Ale nie, czy ja mówiłem o tym, że jesteśmy dziewicami orlańskimi? Raczej nie wyglądamy też na dziewice i na orlańskie tym bardziej, ale całkiem poważnie mówiąc, e, całkiem poważnie mówiąc, to za czasów Platformy i P S L u zdarzały się pojedyncze przypadki tego, że, że
Chyba że na Orlańskim.
Ja, ja mogę panu powiedzieć z Polskiej Grupy Zbrojeniowej, jak wygląda
osoby, osoby, seku, ale dacie powiedzieć,
Czasem
sytuacja, jacy to byli
Przepraszam,
jakiś gminy
specjaliści.
panowie, ale
ale
sołtys tam, no
panowie, nie
dacie powiedzieć,
pan.
śmiejcie się tylko...
dajcie powiedzieć, zdarzały się pojedyncze przypadki
Przewodniczący Neumann.
Ale pan poseł rozśmiesza i nie sposób tu.
osób, które, które nie poradziły sobie na tych stanowiskach.
Proszę pana, agencje rolne, agencje rolne, proszę bardzo, P S L co zrobił?
Nie pora-, nie poradziły sobie, ale Paweł,
Nie
dziewięćdziesiąt
posłuchaj, ale posłuchaj.
wszyscy naraz.
procent, nie mogę tego słuchać, bo, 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 to jest, bo
Panowie,
No właśnie,
to jest, bo to jest, to
ale błagam o cierpliwość,
jedno,
Jaką wyrozumiałość?
wyrozumiałość dla partnerów.
Dlaczego?
jedno zdanie, jedno zdanie.
Do czego wyrozumiałość?
Dla
Ale ostatnio.
Do zawłaszczenia państwa, okradania państwa?
partnera mówiącego.
Wyrozumiałość? Pan żartuje.
Zdarzały się po...
Dam panu szansę za chwilę do riposty.
Ostatnie,
Misiewicze rządziły, jeśli,
Prywatyzujmy rząd.
ostatnie pytanie, przepraszam, dwa krótkie pytania do pana ministra Kownackiego.
jeśli będą
Czy poprzecie ustawę antysitwową Pawła Kukiza? Tak czy nie?
Panie, po pierwsze, panie redaktorze, ja muszę zobaczyć, jak wygląda ta ustawa. Po drugie, już pokazałem, że są dzisiaj przepisy, które pozwalają ścigać tych wszystkich, którzy są...
Ale to są występki, a nie zbrodnie. Chodzi o kwalifikację prawną, o, o, o sankcje.
No jeżeli chodzi o kwalifikację prawną, możemy zawsze rozmawiać.
No proszę pana, do, do, jeszcze, jeszcze,
I drugie pytanie.
Problem, problem w Polsce jest ze stosowaniem prawa i niestety, ja chciałem to jeszcze raz powiedzieć, dlatego że politycy najczęściej rzucają, ja jestem adwokatem również, czy byłem, bo teraz nie wykonuję tego zawodu, ale najczęstszą odpowiedzią polityków na każdy problem jest przygotujemy nowy przepis.
jeszcze jedna rzecz. Muszę, bo to jest to, co chciałem dodać.
Nie problem jest w przepisie, bo nigdy się nie uda tak uchwalić przepisu, żeby był tylko, tylko żeby stosowanie tego przepisu było.
Nie, proszę pana, nowy przepis. Podwyższyć sankcje. Powyżej trzech lat to jest jedna rzecz i druga sprawa bardzo istotna, koniec, kończę.
Panie...
I druga sprawa bardzo istotna również konfiskata mienia, które zostało, które zostało w sposób niezgodny z prawem zdobyte.
I drugie pytanie moje do pana ministra. Proszę o odpowiedź też tak lub